Siema, siema, tu gra Tomb Raider. Odcinek 27, dalsza część. To jest etap ukończenia wszystkich znajdźków i tak dalej. Tym razem Górska Świątynia. Przenieśmy się tam od razu. Tam z tego, co widziałem, to trzeba podpalać te... Co to było te podpalanie? Jakieś plakaty albo coś tam, no. Jakieś, no, nieważne. Trzeba odkryć tę mapę pierwsze. Ta mapa jest dosłownie gdzieś tu. Dosłownie gdzieś, no. Gdzie ja tu stoję, no. No tu pod mostem albo... A, tu jest przejście. A, dobra. Nigdy tu nie byłem, no. Dobra. Czyli tak, zobaczmy, co się to odkryło. Relikt i geoskrzynka, ja? I... Aha, czyli tu już jest wioska w górach. Ale jeszcze ta piromania została do zrobienia. To lecimy. Przeszukując cały teren. Mam nadzieję, że Lara widzi tak samo te ozdoby duchowe, tak samo te plakaty. Czy co to tam było do podpalenia? Jakiś sztandar albo coś. Dobra, to będzie gdzieś po prawej. Czyli gdzieś tu. Gdzieś tu. Ale czy tu pytanie, idzie gdzieś wyjść jeszcze? Nie. Czyli żeby wyleźć na górę, trzeba to obejść.
Gdzieś tu po prawej stronie powinno to być. Ale tu jeszcze, tu zaraz jeszcze ta druga znajdźka jest, zaraz nawet bliżej niż tam. To tylko teraz właśnie trzeba gdzieś po prawej. Gdzieś tu. O. Jest. I teraz trzeba iść na prosto, tam do tego. Ale gdzieś to był? Że to minął? Kurde, ciekawe. Żeby tam wejść. Aha, tutaj można. Tak, i gdzieś to powinno być prosto i w prawo to będzie gdzieś tu. Jeszcze bardziej po prawej. Ojoj. Chwileczkę, chwileczkę. To będzie ten budynek. A ja, bo to było z dołu widać, że to był ten budynek, a nie ten. Czyli na tym ja mógł nie być. Tylko pytanie, jak tu wejść? Tu zejdziemy. Aha, tu można było... A, no ja, rytyk. Można było tymi schodami zejść. To tu nigdy nie był przez to, że ja tych schodów nie widział na dół. O kurde.
To jest gunbai. Samurajowie używali ich do przekazywania rozkazów żołnierzom podczas bitwy. Solidny, zrobiony z impregnowanego cyprysu.
Dobra. Teraz zostałaby ta piromania cała. Tylko kurde. Tylko kurde. Tylko kurde. Gdzie tego szukać? Czyli cały teren to jest odtąd dotąd. O, to duże pole do przeszukania. Dobra, to zobaczmy. Tu nie ma nic za tymi. O, będzie kłopociki, żeby to wszystko znaleźć. Ale zobaczmy tutaj.
Zobacz. Tu nic nie widzę. To taki duży teren. Zobaczmy jeszcze raz. Tu już będzie za niedługo przejście do następnej mapki, tak? Dosłownie moment. Troszkę już będzie przejście. Gdzie to będzie? To będzie gdzieś ukryte. No, w wodzie to nie będzie ukryte raczej. To jest jakaś skrzynka. To takie szukanie po omacku. On będzie gdzieś schowane w budynkach na 100%. Bo bym to już dawno znalazł. Jak się dostać tam na ta góra? Dobra, zobaczmy jeszcze tutaj. Czy coś tu? No niestety. Muszę pomyśleć, jak wejść do tego budynku. No chyba, że się nie da. Ale lina jest tam. Lina jest tam. <laughs> To może być zniszczony budynek przez coś. I tu nie można skoczyć na to, tak? Czyli chyba od tego budynku się w ogóle nie idzie dostać, bo to po prostu była budynek misyjny, po wyjściu się zniszczył i brak dojścia. Mam nadzieję, że tam nie było nic takiego, żeby Ta Lara sie chytała, no. Nic niy można z tym zrobić. Jak to tam było, no to już chyba tego niy pōjdzie zrobić na tym etapie gry. Dobra, to wracajmy sie na dół. I teraz tak, zaczynaliśmy od tego ogniska. Tyn budynek go sprawdził? Czy tu niy ma? Piromania, ale pytanie, co tu trzeba robić? Ty piromania, richtig tak na 100%. Co tu trzeba podpolać? No tu jest takie coś. I to poli sie to, ja? Teraz pytanie, a co to jest? A! Dobra, czyli zostały dwa. Czyli to sōm te. Czyli to sōm te lampy, widzisz? Jŏ już zapōmnioł. Czyli lampōw trzeba szukać. Dobra, na gōra, ale tu sie właśnie niy, czy coś tam podświetliło jako lampa. Ale wrōćmy sie na dōł, czy tu coś jeszcze niy wisi? Jako tu sie zaś schodziło. Tu jest... Droga na dōł jest stroma, widzę. Tam coś jest. No niestety niy mamy spadochronu. Zobaczmy jeszcze. Kurde, zobaczmy jeszcze tutaj. Czy naprawdę... Po prostu szukałem czegoś na ścianie, a nie w powietrzu. I może to widział? Może to widział, a tam coś je. O. Tylko niy wiem, czy tam niy sōm obok siebie. Znaczy obok siebie. No coś tam mi migło właśnie w oczach. Jeszcze jeden. Aj.
Jeszcze jeden. Takie skrytki, co można ukryć dowolnie. Gdzie się chce. No to można potem zestrzelić. <laughs> Szprytnie, szprytnie. Dobra, zobaczmy, czy tu gdzieś to nie wisi. Tu chyba tego jednego zestrzeliłem, ja? Czy gdzieś indziej? Chyba to było tutaj. No to już nic nie ma. Zobaczmy, czy gdzieś tu jeszcze coś wisi. Z tej strony nie bardzo. Gdzie by to mogło być ta ostatnia lampa? Czy latarnia, czy co to jest? <laughs> No kurde, tak blisko jedna została. A nie mam pojęcia, gdzie ona by mogła być. No jak ona będzie gdzieś tam na dole, to będzie trzeba nie wiem jak tam zejść. Za bardzo. Chyba że, żeby tu wejść, to trzeba wrócić się tu i przejść przez ta brama normalną, tradycyjną metodą i po prostu tam wejść. Czekaj, jeszcze zobaczmy tutaj, czy tu po prostu nie ma, nie jest gdzieś powieszona. No niestety. Nie wiem, gdzie jest, naprawdę. A będą małe kłopociki. Ona gdzieś będzie na dole, na 100%. Jeszcze zobaczmy z tej perspektywy tutaj. Budynek czy jakaś tu nie wisi, ale nie widzę. Będziemy musieć się wrócić. Tu jest. No i dziękować. Dobra, czyli tak. Czyli mamy wszystko. 1, 2, 2, 2, 1, 5. Czyli 100% ukończone, górska świątynia. No to zakończymy to po prostu etapami. No to do zobaczenia. Papatki.